Śmieję się z tych filmów, że gdzieś tam w innych krajach, gdzieś tam ci bezdomni, to tam taka wielka patologia, jakieś tam, kurde, demoralizacja, bandytyzm na ulicach. A ja powiem szczerze, jak jest u nas, kurwa. I powiem serio, że jest tutaj kradzież, jest jakieś ten, ale bandytyzmu tutaj nie ma. Przynajmniej z mojej strony. Jestem człowiekiem uczciwym, przynajmniej ja. 20 lat niczego nie ukradłem, nikomu. I kurwa zawsze mam takie wyznanie, że krzywdy się nikomu nie robi właśnie przez jakąś kradzież czy tego typu rzeczy. Bo kurwa ja nie jestem patologią, kurwa, po prostu. I uważam, że to już jak ktoś komuś coś kradnie, czy robi jakąś krzywdę inną, w tym sensie, że mu coś zapierdzielisz, bo bójki to bardzo chętnie, my się tu, kurwa, to jak zapytasz o bójkę mnie czy kogoś, to <laughs> zaraz startuje. To jest realny fakt, nie? Ale nigdy nikomu nic nie kradnę i kurwa to jest właśnie honor i zasada. Panel słoneczny, który tutaj mam, czy to wszystkie jakieś gadżety, które tam gdzieś mam pochowane, wszystko jest kupione albo znalezione, nie? Także mówię szczerze i ja nie manipuluję, ja nie chodzę na ulicach i nie manipuluję. Kurwa, jak tu jest niebezpiecznie w nocy, uważaj na to, na to, na to. Ja znam tą manipulację i ja to wszystko znam, ale mówię, ja wolę powiedzieć szczerze, jak jest i dla mnie to jest lepsze i każdy wie, że może ze mną się zadawać i czuć się zawsze bezpiecznie i kurwa, jak będzie miał swoje rzeczy, to rano się obudzi i będzie jeszcze więcej miał telefonów niż miał kurwa <laughs> wczoraj, kurwa. Także nie musi się martwić, że mu zginie telefon, nie? W nocy. Znajdzie jeszcze trzy następne. <laughs> Ja żartuję, nie? Ale uczciwość jest najważniejszą cechą, kurwa. No nie można chodzić i krzywdzić ludzi. Ja widzę te filmiki, które tam ludzie kręcą o bezdomności, kurwa, mnie to przeraża, no to jest chujstwo. Robisz krzywdę innym i się z tego cieszysz? No proszę cię, kurwa. Ty nie jesteś człowiekiem ulicy, ty jesteś patologią, kurwa. Zwykłą, którą trzeba zutylizować, nie zamknąć w więzieniu. Więzienie, kurwa, to by było najgorsze, że to jest kurwa, większa patologia, jaką można ci, kurwa, wyrządzić. Nie wolno robić krzywdy, kurwa, innym, że kradzież, że ten, kurwa, ale on tak samo żyje na ulicy jak ty. Ludzie mają ciężko, kurwa, nie masz wdzięczności po prostu do ludzi, że ci pomagają, chuju, to cię, kurwa, powinni wysłać na, kurwa, księżyc i tam byś, kurwa, dopiero docenił ludzkość, kurwa. Dlatego, kurwa, jak ktoś mi pomaga i jestem w jakimś kraju, w którym mogę zarobić, jakoś żyć, po prostu mieć choćby do jedzenia tylko, albo kurwa, chociaż móc wylizać śmietniki, to ja okazuję wdzięczność, kurwa. I kurwa, honor, moje sumienie mi nie pozwoli na to, żeby komuś coś zapierdolić, torebkę czy tam coś takiego zrobić, kurwa. Bo to jest, no krzywdzisz Swój własny honor, swoją duszę, kurwa, nie? Człowiek jest każdy jednakowy, nie? No wiadomo, no to tam jak ktoś coś znajdę na przykład, nie? Znalazłem taszę ostatnio i też była jakaś kasa w niej. No wziąłem sobie tą kasę, no to znalezione. No to kto inny i tak by znajdzie, to weźmie kto inny, nie? No to jak kto inny ma wziąć, no to wolę ja, nie? <laughs> Logiczne. Ale najważniejsza jest na ulicy uczciwość według mnie. I ja nie popieram nikogo, kto mówi, a ja se tam takie drobne rzeczy kradnę. Nie, nie, jesteś patologią i chuj. Nie ma żadnego u mnie tolerancji dla kradzieży, kurwa. Robisz krzywdę innym, kurwa, i fizyczną. Jesteś, no, za chuj. Ja się z takimi nie chcę zadawać i spieprzać. Tylko ludzie uczciwi. O, tak jak mój przyjaciel. <laughs> Tylko ludzie uczciwi, z takimi się zadaje. Dobra, kończę, bo przyszedł mój kumpel. Robię sobie wideo.
Hello.
Uno video?
Uno video?
Uno video for street.
Number one. Look, Malaga, number one.
Oh, big, big dangerous.
Big dangerous.
Big dangerous. Is big pistola i Severian, look. Severian is pistola, big
mafia, big corruption.
Big corruption, big mafia. <laughs> Severian is corruption. Severian. Oh, here is corruption.
Corruption, corruption, look, look,
See, is corruption. Is nothing care. This is no care for basura. Is manipulation. Is only here is for tourists.
Tourist for one place.
<laughs> Yeah, it's
every money finish.
<laughs> It's close one tourist for coche. <laughs> Big kilometer for centro is finish money everyone. <laughs> Okay, kurwa.
Finish money, finish everyone. The next is anal. Attack anal. Attention, eh?
<laughs>